Ech, już się chyba wszyscy porozchodzili do domu. No, właśnie coś zauważyłam. Jestem tylko ja, ty, y, p, Brandon, Sweep i Chikra i Nasari. <clears throat> No, to chodź już do domu. Fajnie, będziesz u mnie dzisiaj spała? Jasne. Dobra, wszystko ci opowiem, jak to było. Wow, ale masz fajny pokój. Serio? Ja tak nie uważam. Ale fajne łóżko. O mój Boże, jakie wysokie. Zawsze takie chciałam. O, jakie fajne. A gdzie masz biurko? Biurka jeszcze nie załatwiłam, bo się dopiero tu przeprowadziłam. Lecz... Lecz tak, weź sobie tu usiądź tutaj, o. No ja sobie przysunę. To. To opowiedz mi twoją historię, więc to było tak. Pamiętam, jak mama wyglądała. Była żółta, miała brązowe uszy, plamkę na yy, tutaj, miała fioletowe oczy. I pamiętam tatę. Tata był wilkiem. No, co tu innego powiedzieć. Ja byłam małym urwiskiem. Jednego dnia, kiedy, jakby to powiedzieć, przychodziłam do mojego pokoiku, nagle zauważyłam rodziców. Wiesz dobrze, że to dla dobra naszej córeczki. Zamknij się, ja jej nie lubię. Wiesz o tym dobrze, a ty mi jeszcze wciskasz kitę, że to moja córka. Bo to jest twoja córeczka, zrozum to. To nie moja córka, niby czemu by miała mieć niebieskie oczy? A fioletowy i zielony to co to jest? Bo ja nie wiem, bo <laughs> nie lubisz. Ja jej nienawidzę. Ciebie też zresztą. Jezu, co za babsztyl.
No i chciał wyjść do pokoju. Popatrzył się. No i zauważył mnie. I ja uciekłam. O Jezu, co ja zrobiłem? No i tata wyszedł. Więc kiedy zauważyłam, że on wyszedł, pobiegłam do mamy. Mama! Mama, obudź się! Córka. Co ci, mamo? Mamo? Nie ufaj ojcu, nie ufaj. Mamo! I tak straciłam matkę. Więc uciekłam z domu. Głupi za wszystko, głupie to życie. Tato, poczekaj, tato! Czego chcesz? Przepraszam, że was podsłuchiwałam, ale chciałam się dowiedzieć prawdy. Czemu mnie nie lubisz? Zamknij się, mało lato. Bo nie! Tato, ocknij się! I wtedy mnie walnął. Moment, zamknij się! I wtedy już go więcej na oczy nie widziałam. Po kilku dniach wstanęłam i się zgubiłam. Poszłam przed siebie. <clears throat> Tam zauważyłam dom. Weszłam do domu. Miałam wspomnienie mamy. Myślałam, że tam leży. Podbiegłam, ale jej już tam nie było. Miałam jakieś zwidy. Coś mi się zaczęło dziać, kręciło mi się w głowie. Więc poszłam do pokoju. W pokoju położyłam się spać. I potem zaczęłam chodzić do szkoły. Nie miałam zbyt wielu przyjaciół. Zaczęłam dorastywać. W wieku jakoś tak wyszło. Wtedy zobaczyłam też mojego brata, że on wychodził z domu, wypakowywał się. Ja tylko jego mogłam liczyć, no, ale on się wypakował i poszedł gdzieś. Dobra, koniec tych smutasków. Pokaż no. Czekaj, ty ci mówisz, że masz... Dobra. Yy, mam pytanie, co ty robisz? Jakie masz hasło?
Mm. Mami, raz, dwa, trzy. Mami? Dobra, mami. Raz, dwa, trzy. Okej. Trzeba teraz wejść na YouTube'a. Dobra, która to była? A to była ta piosenka. Okej. Głupie reklamy.
No problem.
No co jest? Nie nadaje się do tańczenia. Proszę! Nie umiem tańczyć. Weź, każdy umie. Każdy umie tańczyć. Ja nie. O weź! Ach.
No problem.
Jak się zmęczyłam tą piosenką. Ej, no weź jeszcze jedna. Dziesięć piosenek już zatańczyłam. Nie będę już więcej tańczyć. Dobra, idę po moje ciuchy i zaraz wracam. A no co, przynieś rzeczy. Będziesz u mnie spać. Nie jestem w tym samym czasie wyjdę na fejsa. Pół godziny później. A, dobra, wyjdę z fejsa. Kuźwa, będę musiała tu posprzątać. Ogarnę. Okej, laptop jest schowany, można tak powiedzieć. Dobra, teraz tylko na nią czekać. No wreszcie! Proszę. Siema! Jezu, co tak dużo rzeczy? To jest śpiwór, a to dla ciebie. Tydzień temu miałaś urodziny, więc nie mogłam przyjść, przepraszam. Proszę, to dla ciebie prezencik. O, dziękuję. Jesteś najlepszą przyjaciółką. Mm. <laughs> Nawet jeżeli ja mam szesnaście, a ty masz czternaście, wiek nie gra roli. Fajnie jest być przyjaciółką z kimś takim jak ty. <laughs> Dzięki. Otwórz prezent. No otwieram, otwieram.
O, jaki słodki. Opakowanie możesz sobie zatrzymać. O, dziękuję. Dzięki za misia. Opakowanie położę o tu. Dobra, to ja odłożę krzesełko tutaj, o. Ja się rozłożę o tu. Okej. Okay. Dobra. Jestem już powoli zmęczona. Mhm, ja też. Już, już się tak ciemno robi. Ja idę spać. No, ja też. W tym samym czasie. Dobranoc, dobranoc. Wyłaź! Wyłaź! Co za idiotki. Co to było? Nie wiem. To ty? Jezu, ja prawie na zawał upadłam. Nie daruję ci tego. Au! Ale śmieszne. Jezu, już nagrałam was. Serio? No. Patrzcie. Ła, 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 wyłaź, wyłaź. O mój Boże. Dobra, idziemy spać. <laughs> Fuck, mnie zapakał. Co to? Sorry. A, P S dwa komórka. Moją komórką zabiję cię!